Witaj, piękna duszo. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z próbą odpowiedzi na pytanie, które najczęściej zadajecie mi w trakcie prywatnych sesji tarota, na które oczywiście Was serdecznie zapraszam, czyli czy ta osoba się do mnie odezwie, czy on, ona wznowi kontakt. Macie do wyboru trzy grupy, trzy talie. Grupa numer 1 z kamieniem o nazwie cytryn. Grupa numer 2 z kamieniem o nazwie rodonit i grupa numer 3 z kamieniem o nazwie amazonit. Jeśli potrzebujesz chwili, żeby wybrać talię, to zrób sobie pauzę, weź głęboki oddech. Jeśli wybrałeś talię numer 1 i kamień cytryn, to to czytanie będzie dla Ciebie. Najpierw sprawdzę, jakiej relacji to dotyczy i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy osoba, o której myślisz, się odezwie, czy osoba, o której myślisz, wznowi kontakt. Zaglądnijmy sobie najpierw, jakiego typu jest to relacja. Może się pokaże, jak długo nie jesteście w kontakcie, co spowodowało brak waszego kontaktu. Mamy siódemkę kielichów, która może mówić o mnogości wyborów, może o byciu jedną z opcji. Zaraz sobie zobaczymy dalej. Król kielichów, szóstka kielichów, bardzo emocjonalnie, bardzo uczuciowo tutaj. Osoba, z którą nie macie kontaktu, może być to osoba z trygonu wody, ryby, rak, skorpion. Osoba, z którą macie jakąś przeszłość, macie wspomnienia, to są ciepłe wspomnienia. Szóstka kielichów mówi też o pewnego rodzaju połączeniu. Jakiego typu jest to relacja? Na pewno to, co się pokazuje, to duża ilość emocji między wami. Osoba, o którą pytasz, może być osobą ukrywającą swoje prawdziwe uczucia, bo król kielichów często te uczucia ukrywa. Kolejna karta to cesarz. Ona symbolizuje barana. O jakiej relacji tu mówimy? Dla mnie cesarz jeszcze przy dziewiątce kielichów może mówić o tym, że jedna z osób była mocno w ego i była w pewien sposób egocentryczna, skupiona bardzo na sobie i zaspokajaniu głównie swoich potrzeb. Mogła to być relacja stała, w której wspólnie zamieszkiwaliście, może nawet też mieliście rodzinę. Więc powiedziałabym, że no tak, tutaj pewnego rodzaju Kłótnie, fałszywości, rozstanie, odejście, powroty. Na pewno relacja typu on-off, relacja, w której nie pierwszy raz następuje cisza, nie pierwszy raz następuje brak kontaktu, dużo uczuć, dużo emocji, osoba egoistyczna, egocentryczna, która zaspokaja swoje potrzeby, ponieważ sama też nie wie do końca, czego chce, może mieć też inne opcje. Więc zapytajmy się, czy osoba, o której myślisz, nawiąże z Tobą kontakt, odezwie się do Ciebie, załóżmy do 4 tygodni. Dwójka mieczy. Dwójka mieczy mówi o pewnego rodzaju konieczności dokonania wyboru. Śmierć i księżyc. Powiedziałabym, że na chwilę obecną jest bardzo mocna blokada emocjonalna. Coś między Wami gwałtownie się zakończyło. Pewnego rodzaju doszliście w pewien sposób do granicy, do swoich granic. Więc na chwilę obecną ta osoba przygląda Ci się, może zaglądać na Twoje media społecznościowe, może podpytywać wspólnych znajomych o to, co się u Ciebie dzieje, zdobywać gdzieś informacje, nawet powiedziałabym krążyć gdzieś <laughs> pod Twoim miejscem pracy i zbierać w pewien sposób na Twój temat informacje. No to jest piątka buław, więc w pewien sposób dalej jesteście skonfliktowani i na chwilę obecną, powiedzmy na ten czas miesiąca jest konieczne zatrzymanie, jest konieczne ochłonięcie, w tej śmierci pewnego rodzaju transformacja, zakończenia pewnych etapów. Jeżeli tutaj było coś na zasadzie wielu opcji, czyli relacja trójkowa, mam też trójkę kielichów na spodzie, to mi może sugerować właśnie jakieś sprawy romansowe. Konieczne jest w tej śmierci zakończenie tej sytuacji, zakończenie sytuacji, która jest w ukryciu, może wyjście z pewnego rodzaju iluzji, z kłamstwa, z tego, co nie jest do końca ujawnione, nie jest do końca dobre. Powiedziałabym dla grupy numer 1, dla cytrynu, w przeciągu miesiąca osoba, o którą pytasz, nie wyjdzie z tym kontaktem do Ciebie. A jeśli taki kontakt by nastąpił, byłby on albo oparty na kłamstwie w pewien sposób, albo wręcz na tej negatywnej energii kłótni czy jakiejś złości. Czyli, drogi cytrynie, jeszcze trochę cierpliwości, jeżeli chodzi o kontakt od Twojej osoby. Pokazał się znak zodiaku Skorpion, baran, ryby, rak i rak dwukrotnie. Czyli trygon wody bardzo, bardzo mocno. Daj znać w komentarzu, czy czytanie z Tobą zarezonowało. Zostaw po sobie ślad w ramach wymiany energii ze mną. Będę wdzięczna. Pozdrawiam. Witaj, piękna duszo. Jeśli wybrałeś talię numer 2, grupę numer 2 bądź rodonit, to to czytanie będzie dla Ciebie. Spróbujemy sprawdzić, czy osoba, o której myślisz, którą masz w głowie, się do Ciebie odezwie, czy nastąpi jakiś kontakt od tamtej osoby. Najpierw sobie sprawdźmy, jakiego typu jest to relacja. Może pokaże się tutaj sytuacja, poprzez którą straciliście ten kontakt. Może pokaże się czas. Zobaczymy, jakiego typu jest to relacja. O kim osoba pytająca myśli, na czyj kontakt osoba pytająca czeka. Król kielichów, czyli pewnego rodzaju mężczyzna, który dużo opowiada, pięknie opowiada, ale niekoniecznie przeradza się to w czyn. Mamy dwójkę mieczy, czyli pewnego rodzaju oziębłość, pewnego rodzaju zamknięcie, konieczność dokonania wyborów. W królowej mieczy, ok, tutaj jest śmierć na spodzie i as buław. Pokazuje mi się, że ta kobieta była osobą, która dokonała tego cięcia, która zadecydowała, aby zakończyć tą relację, ponieważ od tego rycerza kielichów nie otrzymywała pełni. Widzę tu relację na zasadzie relacji nieformalnej, związku nieformalnego, w której jedna strona podchodzi w sposób bardziej lekceważący, bardziej lekki do relacji, druga strona traktowała tą relację poważnie. I jedna ze stron zdecydowała, że nie chce brać udziału w tym, że to, co jest, jest za mało, Prawdopodobnie kobieta, bo mamy tu królowę mieczy, powiedziała dość, postawiła granicę, ponieważ nie chciała być tylko i wyłącznie tutaj w tym asie buław, w relacji typowo fizycznej, w relacji typowo intymnej. Tutaj królowa mieczy mogła oczekiwać czegoś więcej, stawiać mocniejsze warunki, lepsze warunki. Tutaj się pokazuje zarówno bieda, czyli brak tej pełni, brak tej równowagi, ktoś nie miał do zaoferowania pełni, a ponadto przy siódemce mieczy i przy księżycu mógł ukrywać swoje prawdziwe zamiary, swoje prawdziwe oblicze. Może być tak, że po prostu jedna osoba bawiła się drugą w relacji. Dlatego też nastąpiło zerwanie kontaktu, zamknięcie się na tą relację jednej ze stron i postawienie granic w Królowej Mieczy. Czy osoba, o której myślisz, się z Tobą skontaktuje, czy się do Ciebie odezwie? Karty pokazują, że na chwilę obecną osoba, o której mówimy, tutaj mamy króla denarów, czyli takiego pana na włościach, może zajmować się swoimi sprawami finansowymi, swoimi sprawami domowymi, może być skupiony stricte na materii, ale mimo to paź buław mówi o pewnego rodzaju wiadomości, o komunikacji. To są dobre wiadomości, to są zamiary ruszenia właśnie z kontaktem, z komunikacją. Ale czy się odezwie? Czy te zamiary pójdą w jakiś sposób dalej? Mamy kapłana. Czy osoba, o której myślisz, się skontaktuje z Tobą, odezwie? Duże skupienie tutaj na pracy. Pojawiła się też karta byka. Także w czytaniu numer 2 mamy te energie ziemskie. Dziesiątka denarów. Powiedziałabym, że osoba, o którą pytasz, skontaktuje się z Tobą, ale w momencie, kiedy będzie w stanie podjąć takie poważne decyzje. Mamy kolejną dwójkę. Kiedy będzie w stanie podjąć konkretne decyzje i konkretne kroki. Osoba, o którą pytasz, doskonale wie, że ty już go nie przyjmiesz, czy jej nie przyjmiesz z tym laniem wody, z nawijaniem makaronu na uszy, że oczekujesz konkretów, bo jeżeli przyjdzie z tym samym, co już był, co już była, no to niestety może zostać tym mieczem u królowej mieczy sieknięty, odepchnięty, odrzucony. Osoba ta zdecydowanie moim zdaniem podejmie się kontaktu i będzie to kontakt w stronę umiarkowania i w stronę karty Słońca. Także przynajmniej w tych zamiarach będzie chęć intensywnej pracy nad Waszą stabilizacją, nad Waszym wzrostem Waszej relacji. Tutaj w kierunku dziesiątki denarów, czyli pełni takiego dobrobytu i stabilizacji. Mówimy tu o wspólnym zamieszkaniu, bądź po prostu o wyjściu z tej energii takiego związku nieformalnego na rzecz budowania czegoś stabilniejszego. W umiarkowaniu na pewno macie pewnego rodzaju połączenie. Osoba, o którą pytasz, chciałaby iść w stronę harmonii, chciałaby iść w stronę równowagi. Tylko jakby jest to, wyczuwam tutaj osoby bardzo w energiach tych ziemskich, czyli byk, panna, koziorożec. Osoba, która potrzebuje mieć poukładane sprawy, sprawy zaplanowane w pewien sposób, ustrukturyzowane. To nie jest taka energia na łapu capu. Jest ten paź buław, w którym może mówić o kontakcie, ale konkretne decyzje są konieczne do podjęcia, do przepracowania, do ogarnięcia, ale zdecydowanie w stronę sukcesu, w stronę radości, w stronę relacji, tak bym powiedziała, w stronę miłości i w stronę relacji. Dziękuję Ci, Rodonicie, za wysłuchanie tego czytania. Pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza w ramach wymiany energii między nami. Będę wdzięczna. Serdecznie pozdrawiam. Witaj, piękna duszo. Jeżeli zdecydowałaś się na wybór grupy trzeciej bądź kamienia Rodonit, to to czytanie, przepraszam, Amazonit, to to czytanie jest dla Ciebie. Spróbujemy sprawdzić, czy osoba, o której myślisz, się z Tobą skontaktuje, czy się odezwie. Na początek sprawdźmy sobie, jakiego typu jest to relacja, kim jest osoba, o której myślisz, z którą nie masz kontaktu.
Dziewiątka kielichów. Talia jest nowa, także nie do końca dobrze ze mną współpracuje jeszcze. Wisielec. Na pewno jest to relacja zawieszona. Relacja, w której mogło być dużo fajnych chwil w tej dziewiątce kielichów. Są emocje, jest sytość, pewnego rodzaju spełnienie marzeń, zadowolenie, satysfakcja, ale na chwilę obecną relacja jest zawieszona, zatrzymana. Jest konieczność przemyślenia pewnego rodzaju spraw. Karty nie chcą same lecieć, więc im pomogę. No tu zdecydowanie pokazuje się sytuacja, w której to już nie pierwsze wasze zawieszenia czy milczenia. Mamy szóstkę buław, która mówi o powrocie, o zawarciu pokoju. Więc zdaje się, że Amazonit został wybrany przez osoby, które po prostu są w pewnego rodzaju konflikcie, kłótni. Nie jest to jakieś długie, długie rozstanie, a pewnego rodzaju sprzeczka. Mamy kartę kochanków, czyli zdecydowanie połączenie, zdecydowanie miłość. To zawieszenie może być chwilowe. Ja sobie dopytam tych kochanków. Czwórka buław. Pewnego rodzaju może być zabawa, powody do świętowania. Sytuacja trochę romansowa, nieformalna, ale z ogromnym potencjałem tutaj na miłość, powiedziałabym. Ogromnym potencjałem. Wy się dobrze ze sobą czujecie, wy macie tu potencjał, szansę do wejścia w taką relację głębszą. Tutaj pokazuje mi się zarówno rycerz mieczy, jak i król mieczy i ósemka kielichów. Czyli mam wrażenie, że ze strony tutaj męskiej, w tej energii, o jeszcze królowa mieczy, nastąpiło ochłodzenie tych relacji. Ja to czuję trochę tak, jakby dla kogoś fajnie spędzacie razem czas, jest super ta fizyczność, ale dla kogoś wejście na wyższy stopień jakby tej znajomości jest troszeczkę za wczesne, dlatego stąd to zawieszenie, stąd to oczekiwanie na Rozwój sytuacji. Osoba może się bać po prostu głębszego zaangażowania, dlatego też w pewien sposób uciekać, wycofywać się. Ale to jest raczej, powiedziałabym, wasza relacja jest raczej relacją świeżą tutaj. Zdecydowanie relacją świeżą. Dla mnie to taki początek znajomości, początek relacji, gdzie jest super energia, fajne przyciąganie, ale jedna ze stron nie chce jeszcze wchodzić w nic poważnego, może jest po jakichś przejściach, więc wycofuje się, wraca, ale i wycofuje się za chwilę, kiedy jest tej energii trochę za dużo, kiedy jest za blisko. Jakie są szanse, że ta osoba się odezwie? Jakie są szanse, że osoba, o której myślisz, się z Tobą skontaktuje? Pokazał nam się magik, czyli działanie, nowy początek, okres odwagi. Takie mam wrażenie, jakby ta osoba właśnie musiała nabrać pewnego rodzaju odwagi tutaj, ażeby do Ciebie ruszyć. Dziesiątka denarów. Także tak, ta osoba już gdzieś może mieć w myślach tworzenie tej relacji. Słońce, no zdecydowanie macie fajną, ciepłą energię między sobą. Dziesiątka kielichów. No super potencjał na fajną relację, tylko zalecane jest jakby tutaj po kartach widzę troszeczkę właśnie zwolnić, troszeczkę dać komuś chwilę czasu, jakby ktoś tu musiał przepracować, ponaprawiać jakieś rzeczy może z przeszłości, poukładać sobie tematy w głowie. Na pewno ten magik to jest pewnego rodzaju też ruch do przodu. Karty, które mam na spodzie, też mówią o tym, że ten kontakt nastąpi. Myślę, że ten kontakt nastąpi i to w celu właśnie pogodzenia się, w celu budowania wspólnej relacji. Mamy głupiec, czyli nowy początek. Dla grupy trzeciej, dla osób, które wybrały Amazonit, nie mam wątpliwości, że osoba ta przyjdzie, wyjdzie z tym kontaktem całkiem niedługo, całkiem szybko, do tego miesiąca czasu na pewno wyjdzie z chęcią nowego początku, z beztroską, z chęcią budowania czegoś, dużo ciepłej energii, dużo energii też kielichowej, fajny potencjał na relacje, na coś stałego, na coś poważnego, na coś głębokiego. Z tym, że taka rada dla Amazonita, żeby się tutaj nie spieszyć, żeby podejść do tego wszystkiego z jakimś spokojem, z jakimś dystansem, bawić się tym, ogrzewać się w tym słońcu, wspólnie coś budować, ale pomału, żeby ta osoba znowu nie musiała gdzieś uciekać i cofać się do tego wisielca. Dajcie znać w komentarzu, czy czytanie z Wami zarezonowało. Będę wdzięczna za pozostawienie jakiegoś śladu po sobie w ramach wymiany energii między nami. Życzę Wam wszystkiego dobrego.